W tym zadaniu zacznijmy od tego, że w miejsce x na początek podstawimy jedynkę, czyli pierwszą współrzędną naszego punktu, w tym przypadku punktu A. Czyli zobaczcie, jeżeli chodzi o pierwszy wielomian, to jeżeli podstawiamy w miejsce x jedynkę, to będziemy mieli w od jednego równa się minus trzy razy jeden do potęgi trzeciej to jeden, odjąć osiem razy jeden do kwadratu to jeden, dodać trzy razy jeden, no i dodać pięć. No i to musimy obliczyć. Mamy zatem minus trzy odjąć osiem, plus trzy i dodać pięć. Czyli minus trzy plus trzy to będzie zero, minus osiem plus pięć to będzie minus trzy. No i teraz sprawdzamy. Gdy w miejsce x podstawiliśmy jedynkę, to otrzymaliśmy minus trzy, a nie jeden. Zatem to oznacza, że ten punkt A nie należy do wykresu tego wielomianu. Spójrzmy na punkt B, czyli tutaj w miejsce x podstawimy jedną trzecią. Mamy w od jednej trzeciej, czyli minus trzy razy jedna trzecia do potęgi trzeciej to będzie jedna dwudziesta siódma, odjąć osiem razy jedna trzecia do kwadratu to jedna dziewiąta, no i dodać trzy razy jedna trzecia, dodać pięć. Minus trzy razy jedna dwudziesta siódma to minus trzy dwudzieste siódme, odjąć osiem dziewiątych, dodać trzy razy jedna trzecia to trzy trzecie, czyli jeden, no i dodać pięć. Tutaj możemy sobie skrócić licznik i mianownik przez trzy, czyli będziemy mieli jedną dziewiątą, właściwie minus jedną dziewiątą, odjąć osiem dziewiątych plus jeden plus pięć. Zatem minus jedna dziewiąta odjąć osiem dziewiątych to minus dziewięć dziewiątych, czyli minus jeden, plus jeden i dodać pięć, czyli tutaj to nam się zredukuje i otrzymamy piątkę. I faktycznie zobaczcie, to była prawda, ponieważ gdy w miejsce x podstawiliśmy jedną trzecią, to otrzymaliśmy pięć, czyli to oznacza, że ten punkt należy do wykresu wielomianu. No i to samo zróbmy dla punktu C, czyli pod x podstawiamy minus jeden. Czyli tak, w od minus jednego to będzie minus trzy razy minus jeden do sześcianu to minus jeden, odjąć osiem razy minus jeden do kwadratu to jeden, dodać trzy razy minus jeden, no i dodać pięć. Minus trzy razy minus jeden to trzy, odjąć osiem, odjąć trzy i dodać pięć. trzy odjąć trzy to będzie zero, a minus osiem dodać pięć to minus trzy. No i faktycznie otrzymaliśmy minus trójkę, czyli to oznacza, że punkt C także należy do wykresu tego wielomianu. Spójrzmy jeszcze na podpunkt B. Postępujemy dokładnie tak samo. Najpierw w miejsce x podstawmy jedynkę.
Czyli mam dwa razy jeden do czwartej, czyli jeden, dodać trzy razy jeden do trzeciej to jeden, odjąć jeden do kwadratu to jeden i odjąć trzy. Czyli mamy dwa plus trzy, odjąć jeden i odjąć trzy. trzy odjąć trzy to będzie zero, dwa odjąć jeden to będzie jeden. No i zauważcie, że to nam się zgadza, czyli punkt A jak najbardziej należy do wykresu tego wielomianu. Sprawdźmy teraz, co będzie z punktem B, czyli w miejsce x podstawmy jedną trzecią. Czyli mamy tak, dwa razy jedna trzecia do potęgi czwartej to jedna osiemdziesiąta pierwsza, dodać trzy razy jedna trzecia do potęgi trzeciej to jedna dwudziesta siódma, odjąć jedna trzecia do kwadratu to jedna dziewiąta i odjąć trzy. Tutaj mnożymy, mamy dwie osiemdziesiąte pierwsze, dodać trzy dwudzieste siódme, odjąć jedna dziewiąta i odjąć trzy. Zauważcie, że trzy dwudzieste siódme możemy sobie uprościć przez trzy, czyli mamy jedną dziewiątą, czyli tu mamy jedną dziewiątą, odjąć jedną dziewiątą, czyli zero, czyli nam pozostanie dwie osiemdziesiąte pierwsze odjąć trzy, czyli otrzymamy minus dwie całe i siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiątych pierwszych. No i oczywiście to nie będzie równe piątce, czyli punkt B nie należy do tego wielomianu. Jeżeli chodzi o punkt C, to w miejsce x podstawiamy minus jeden, czyli minus jeden do potęgi czwartej jeden, razy dwa to będzie dwa, minus jeden do trzeciej to będzie minus jeden, razy trzy minus trzy, odjąć minus jeden do kwadratu to jeden i odjąć trzy, czyli mamy tak, dwa odjąć trzy minus jeden, minus jeden odjąć jeden minus dwa, no i minus dwa odjąć trzy to minus pięć, to również nam się nie zgadza, czyli punkt C nie należy do tego wielomianu.